Rekord na jubileusz. Kibice Wisłoki Dębica zagrali w piłkę dla Domu Dziecka Hanka po raz piętnasty. Dzięki ich zaangażowaniu z roku na rok pula środków rośnie. W tej edycji zebrali ponad trzydzieści jeden tysięcy złotych. Na turnieju jak zwykle nie zabrakło sympatyków biało-zielonych i oczywiście dzieciaków.
Cieszy nas przede wszystkim to, że oni są z nami, są z nami co roku. Ich obecność. Ich obecność u nas w domu, przyjeżdżają, pytają się, czego potrzebujemy. Także teraz y, ten y, turniej to jest takim uwieńczeniem całorocznej współpracy z, naszy, z nami, z naszymi dziećmi. Oni są przyjaciółmi Hanki, tak. Mamy pokoje wyposażone przez kibiców, mamy sprzęt R T V zakupiony przez kibiców. Nasze dzieci dostają nowe wymarzone paczki, piszą listy i kibice spełniają ich marzenia.
Prezenty i coroczne rekordy to efekt wielkiej mobilizacji kibiców. Akcja już dawno poszerzyła kręgi i wyszła poza Dębicę. Wszystko koordynuje i dopina na ostatni guzik Kacper Bieszczad.
No, standardowo zaczęliśmy akcję już dwa miesiące temu. Dostaliśmy listę od, od placówki Domu Dziecka Hanka. Okazało się, że w tym roku jest dwadzieścia troje dzieciaków, które robiły sobie listę potrzeb. No, osobno do tego jeszcze placówka przygotowywała swoje potrzeby. No i muszę powiedzieć z uśmiechem na twarzy, że udało się zrealizować wszystko w stu procentach, a nawet nadto. Tutaj trzeba na pewno pochwalić nie tylko firmy dębickie, nie tylko ludzi dobrej woli, ale również emigracja ze Stanów Zjednoczonych, emigracja z Anglii, emigracja z Niemiec. Wszyscy nam pomagali, również kibice Górnika Zabrze wsparli naszą inicjatywę jak co roku, także naprawdę wszystkim z tego miejsca chcę podziękować.
Myślę, że już na stałe się to wpisało. Każdy czeka na ten turniej, zarówno dzieciaki, tak samo jak i my, jest duża mobilizacja, nakręcamy się na osiedlach. Myślę, że to bardzo, bardzo fajne wydarzenie, które też pozytywnie wpłynęło na nas jako, jako na stowarzyszenie oraz kibiców Wisłoki. Zdecydowanie jest to najważniejszy, najważniejszy element tego wszystkiego. Robimy to przede wszystkim dlatego, żeby, żeby po prostu rozjaśnić życie tym dzieciom i na pewno możecie oczekiwać od nas więcej.
Wielka moc, wiele razy, piętnaście, piętnasta edycja, dziesiątki tysięcy, jak nie już setki tysięcy złotych zebrane dla dzieci z domu dziecka. No to pokazuje po prostu, że środowisko kibiców jest bardzo e, ze sobą zintegrowane. To jest naprawdę wzruszająca sprawa, że tylu dorosłych, no można powiedzieć facetów, bo tutaj kobiety w piłkę nie grają, którzy na co dzień zajmują się różnymi sprawami, mają swoje zajęcia, swoje rodziny, a się mobilizują, bo to dzisiaj to jest tylko finał, to, to, to nie polega na tym, że tu się przychodzi, gra się w piłkę i to cały ten turniej na tym polega. Trzeba go organizować, trzeba znaleźć sponsorów, trzeba zebrać pieniądze i później to wszystko przygotować, dzieciakom zapakować w paczki, zawieźć do domu dziecka część, bo nie wszystko tutaj trafia. No naprawdę, wielka sprawa, wielka, wielkie serca tych ludzi, tylko można podziwiać, cieszyć się, gratulować. No i żyć nadzieją, że, że dzięki takiemu społeczeństwu będzie tylko coraz lepiej dla nas wszystkich.
Na piętnastym turnieju kibiców Wisłoki Dębica dla Domu Dziecka Hanka atrakcji nie zabrakło. W piłkarskich rozgrywkach wzięło udział dziesięć zespołów, ale poza boiskiem również wiele się działo. Najmłodsi wspólnie z dziewczynami z Team Event malowali pierniki i ubierali choinki w biało-zielone barwy.